Dzisiaj dzień w cieniu tragedii. W sumie dowiedzieliśmy się o tym na dojazdówce. Zginął motocyklista, gość, z którym jeszcze kilka dni temu w jednym hotelu piłem kawę i gadaliśmy sobie. Także zawsze to jest duży szok, no ale powtarzamy, że Dakar to igrzyska i te igrzyska i te trasy są tak konstruowane, że zawsze się coś wydarzy. Potworne prędkości, które rozwijamy na etapach, na OS-ach. Często gdzieś tam między wydmami lecimy z maksymalną prędkością dopuszczalną tutaj, potem wpadamy w wydmy, które często są ścięte i są bardzo trudne i wypadamy znowu z nich i znowu lecimy pełnym gazem. I takich jakby kawałków odcinka specjalnego jest kilkadziesiąt. To tempo naprawdę trudno złapać często i ten rytm i czasem się coś może wydarzyć. No ale oprócz tego nawet nie ma co dzisiaj chyba mówić o wynikach sportowych. Jesteśmy na mecie, cieszymy się, że jesteśmy cali i zdrowi. No i czekamy jutrzejszego dnia. W 2015 roku Pablo Gonzales, wtedy kiedy pojechaliśmy na wysokim miejscu ciężarówką, to Pablo Gonzales był drugi i to był też, bardzo go dobrze pamiętam z tamtych czasów, jak ścigał się i robił świetne wyniki. Jest to zawsze zawodnik, który pozycjonowany jest w pierwszej dziesiątce. W sumie był zawodnik, który pozycjonowany był bardzo wysoko. Także wielka strata nie tylko jakby dla naszego środowiska sportowego, ale przede wszystkim dla sportu, tego sportu, jaki uprawiamy.